Uczestnicy programu akceleracyjnego wzięli udział w cyklu szkoleń z zakresu przedsiębiorczości i rozwijania własnej firmy. Od tworzenia modelu biznesowego poprzez wiedzę marketingową, sprzedażową. Bardzo ważnym elementem programu były relacje mentoringowe. Każdy z uczestników miał swoją mentorkę spośród mentorek sieci przedsiębiorczych kobiet.
W Płockim Parku interesujemy się technologiami, interesujemy się innowacjami, stąd pomysł na realizację akceleracji, która młode startupy wprowadza w świat biznesu, daje know-how i wsparcie mentorów, czyli osób, którzy w biznesie już ten sukces odnieśli. Nam z kolei też pokazuje, że Płock jest otwarty na innowacje i czeka na nowe pomysły.
Płocki Park Przemysłowo-Technologiczny poprzez program akceleracyjny chce stać się liderem. Liderem, który w sposób innowacyjny wspiera startupy, ale który również jasno wskazuje na nowe rozwiązania biznesowe. To o tyle ważne, że dzięki temu Płock, jak i park mogą zostać zauważone na mapie Polski.
Pierwszy raz wystąpiłem w takim programie. Myślę, że na pewno było dużo wartościowej wiedzy, jak prowadzić biznes, jak go w ogóle rozpocząć.
To naprawdę uważamy ten program za bardzo wartościowy.
Bardzo nam pomógł właśnie w rozwoju projektu, wyjaśnił wiele rzeczy w prosty, przystępny sposób.
Dzięki tym mentorom możemy pozyskać wiedzę, a zarazem rozwijać się i dalej trenować.
Naprawdę super ludzie, których pewnie części z nich nie miałobyśmy szansy tak dobrze poznać.